Nowy rok przyniesie
zimę, wiosnę, lato, jesień.
Zima berło z lodu trzyma, co w podarku da nam zima?
Dam białego bałwanka, jazdę z góry na sankach, wesołe choinki, miłą
Owoców kosze, częstujcie się, proszę.
Nowy roku z podarkami, dziś karnawał taki.
Punktualnie o północy, gdy na świecie noc i mrok, pod zegarem się spotkali z Nowym Rokiem stary rok. Nowy roczek całkiem mały, miał grzechotkę buzi smok, siwą brodę miał rok stary i powoli stawiał krok. Jaka szkoda, że odchodzisz, żegnaj, żegnaj, stary roku. Dobrze cię zapamiętamy i wspomnimy z łezką w oku.
Przykro mi, że kłopot robię, ślicznie więc przepraszam pana.
Jestem wielce zaskoczony wielką skruchą małpki małej.
Obiecuję, grzeczna będę i nie będę przeszkadzała.
Teraz wierszyk mi powiecie, ale cały i z pamięci, która z małpek powie mi go, łapki w górę.
O Seba małpki pyta, one mówią, wierszyk płynie. Nauczyciel swym dzienniczku trąbą szóstki stawia zwinnie.
Była puszcza w pewnym kraju, tuż nad rzeką zwaną Nilem, a w tej rzece żyły sobie bardzo groźne krokodyle. I dlaczego po łapekach krokodyla?
Co ty, małpko, narobiłaś?
Proszę pana, ja nie chciałam, ale przyszła taka chwila, że przez pana wypuściłam malutkiego krokodyla.
Owszem, wierzę, bo wracają szkolne ławki, chociaż słońce ładnie świeci.
My się bardzo uczyć chcemy.
Wiem, wiem o tym, moje dzieci.
Ja wierszyka się nauczę i wierzcie mi, moi mili, żeż nigdy nie przyniosę do mej szkoły krokodyli.
Wiedzcie o tym, moje dzieci, że przychodzi taka chwila, gdy wyrasta groźny potwór z malutkiego krokodyla.
Potem wszystkie małe małpki z koleżeństwa, tak wynika, uczyły swoją koleżankę krokodylowego wierszyka.
Była puszcza w pewnym kraju, tuż nad rzeką zwaną Nilem, a w tej rzece żyły sobie bardzo groźne krokodyle.
A ja wierzę, moi mili, że z tych małpek coś wyrośnie, bo potrafią w trudnych chwilach tam uciekać, gdzie pieprz rośnie.
Potrafimy w trudnych chwilach tam uciekać, gdzie pieprz rośnie. My już wiemy, proszę pana, że się uczyć w szkole trzeba. Jeśli dzieci się nie uczą i do szkoły się spóźniają, bardzo, bardzo dużo tracą.
I kłopoty potem mają.
My kłopotów mieć nie chcemy. Pilnie uczyć się będziemy, nie stracimy ani chwili na szukanie krokodyli.
Mądre dzieci, mądre słowa.
Od grzeczności małpki w szkole boli mnie papuzia głowa.
Brawo.
Wesoły bal nad balem, serpentyny łączą nas. Wszyscy razem roztańczeni, bo to karnawału czas.
Karnawałowy bilet do tańca, do radości. Karnawałowy bilet dla ciebie i dla gości. Karnawałowy bilet na ten szalony czas. Karnawałowy bilet od ziemi aż do gwiazd. Dzieci patrzą przez okienko, jak pięknie dziś wygląda świat. Tak by chciały z Mikołajem, saniami jechać sobie wraz.
A dzieci grzeczne były? Słyszałem, że ładnie wierszyki mówiły. Bardzo się cieszę, bardzo. Coś tu dla was przyniosłem. Chcecie?
Już okrążyły cały świat, bo w tę jedną noc magiczną Mikołaj chce odwiedzić nas.